Czy jestem dupkiem za to, że wyszłam z salonu ślubnego, kiedy dowiedziałam się, że koleżanki nabijają się ze mnie za plecami? Mam dwie przyjaciółki, Gaby i Shelly. Wszystkie mamy po 23 lata, jeśli to ma jakieś znaczenie. Byłyśmy współlokatorkami na studiach i zostałyśmy w tym samym mieście po ich ukończeniu. Chociaż cała nasza trójka jest blisko, zawsze wiedziałam, że Gaby i Shelly są najbliżej. Łączy je naprawdę słodka przyjaźń. Shelly wychodzi za mąż. Gaby jest pierwszą druhną, a ja jedną z druhen. W weekend pojechałam z Shelly, aby mogła obejrzeć suknie ślubne. Gaby miała pójść z nami, ale w ostatniej chwili wezwano ją do pracy. Pomogłam Shelly wybrać kilka sukien, a potem poszła z konsultantką je przymierzyć. Shelly poprosiła mnie o zrobienie zdjęć i nagranie filmów na jej telefonie, aby wysłać je mamie i Gaby. Przygotowywałam aparat, gdy przyszedł SMS od Gaby. Nie chciałam na niego kliknąć i już miałam się wycofać, gdy zobaczyłam jedno z moich zdjęć z Instagrama na ich prywatnym czacie z wcześniejszego poranka. Obie wyśmiewały się ze mnie za minę, którą robiłam i wybór stroju. Nie wyglądało to zbyt dobrze. Przyznaję, że ciekawość wzięła nade mną górę, więc wyszukałam moje imię na czacie. Znalazłam wiele zdjęć, które opublikowałam ja, mój chłopak lub moja mama, absolutnie rozrywając je na strzępy. Począwszy od selfie, przez pozowane ujęcia, a nawet kilka zdjęć niemowląt. Wyśmiewali się również ze mnie ogólnie, jeśli chodzi o sposób, w jaki mówiłam, nosiłam włosy i sposób, w jaki jadłam. Trwało to, o ile mogłam to stwierdzić, co najmniej rok. Serce mi pękało. To wszystko wydawało się takie dziecinne i licealne. Chociaż wszyscy żartujemy, nigdy bym im tego nie zrobiła, ani nigdy nawet nie próbowali podżegać do tego typu rozmów ze mną na temat drugiej osoby. Zalałam się łzami. Jako ktoś, kto był prześladowany przez całe gimnazjum i liceum, to po prostu sprowadziło mnie z powrotem do okropnego miejsca. Włożyłam telefon do torebki Shelly i zaniosłam go innej pracownicy, mówiąc jej, by przekazała Shelly, że muszę już iść. Pojechałam do domu i długo płakałam. Gdy dotarłam do domu, Shelly wysłała mi SMS-a z pytaniem, dokąd pojechałam. Odpowiedziałem, że jadę do domu i porozmawiamy później. Kiedy zadzwoniła kilka godzin później, była, co zrozumiałe, zdezorientowana i zraniona, że wyjechałam. Powiedziałam jej, co znalazłam, wyjaśniając, że szukałam dalej tylko z powodu początkowego tekstu, który przypadkowo zobaczyłam.
Oburzyła się na mnie za przeglądanie jej prywatnych wiadomości i powiedziała, że to nie moja sprawa. Powiedziała mi też, że nie powinnam wychodzić ze sklepu bez słowa. Powiedziałam, że nie chciałam robić sceny, ale wiedziałam też, że nie mogę udawać, że jestem szczęśliwa z jej powodu. Shelly powiedziała mi, że SMSY były dobrą zabawą i najwyraźniej mnie kocha, ponieważ będę jej druhną. Dodała, że jestem zraniona tylko dlatego, że zdecydowałam się przeczytać te wszystkie SMSY. Później Gaby zadzwoniła, aby powiedzieć mi, że naruszyłam prywatność Shelly i zraniłam ją, wychodząc. Mój chłopak i mama uważają, że postąpiłam słusznie, odchodząc. Ale oczywiście są trochę stronniczy. Chcę tylko poznać ich bezstronne spojrzenie. Czy byłam dupkiem, przeglądając SMSY, a potem wychodząc?